Witam wszystkich w drugiej części naszej serii pod hasłem Rozpal swoją parafię. Mam nadzieję, że rozmowa po pierwszej części przyniosła owoce i teraz lepiej widzicie, gdzie w waszym środowisku są miejsca zamulone, a gdzie kwitnie Boże życie. Teraz spróbujemy to uporządkować. Poprowadzimy dalej naszą ewangeliczną rewizję życia, życia nas samych, naszych wspólnot, naszych parafii. W tej części pod hasłem osądzić sięgamy do tekstów biblijnych, do nauki Kościoła, do znanych nam publikacji i w ich świetle spróbujemy ocenić poruszany problem. W naszym wypadku jak budować żywą parafię, jak tworzyć kościelne środowiska wzrostu. Jak się do tego zabrać? Do budowania żywej parafii? Na pewno nie siedząc i czekając na łaskę z wysoka. Ona jest potrzebna, ale Pan Bóg chce naszego zaangażowania. Gdy tylko powiemy, nawet z wielką wiarą, Panie Boże, Ty zrób, to nic się nie stanie. Mam nadzieję, że przekonałem Was w poprzedniej części, że zaangażowanie w życie Kościoła to nie praca w muzeum, ale, tak jak widzicie na tym slajdzie, praca na budowie. Nasz Pan wybrał apostołów i wybrał nas także przez sakrament chrztu, żebyśmy byli zaangażowani w budowę Kościoła, żebyśmy podjęli budowę żywej wspólnoty Kościoła. Popatrzcie na ten slajd przedstawiający budowę Kościoła. Mamy tu dwie rzeczywistości. Jedna jest w środku Kościoła i go przerasta. Dlatego to drzewo jest większe. A my budujemy wokół tego pewne formy, które umożliwiają spotkanie ze źródłem życia. Albo wracając do obrazu z poprzedniej części, do znanego Wam już fragmentu z proroka Ezechiela. Pamiętacie te drzewa, które rosły w miejscu, gdzie woda rozlewała się na pustyni. Tam można było zrywać liście, które stają się lekarstwem. Można było się karmić owocami, które są naszym duchowym pokarmem. To właśnie ma się stać we wspólnocie Kościoła. Nie muszę Wam mówić, że to drzewo to drzewo krzyża. My z pomocą łaski przygotowujemy konstrukcję, wewnątrz której to się dokonuje. Spotkanie z życiem.
Ta konstrukcja nie jest oczywiście dowolna. Ona musi być zgodna z Bożym planem budowy. Pracując w muzeum, nie musimy się tym martwić. Wszystko już jest poukładane i przygotowane. Natomiast jeśli pracujemy na budowie, no to sprawa wygląda inaczej. Trzeba by mieć jakieś pojęcie, co budujemy, jak wymyślona jest ta konstrukcja przez architekta. Czy nasze wspólnoty i parafie są tak ustawione? Kiedy patrzę na Kościół wokół siebie, widzę dwa obozy. Pierwszy, nazwałem go sobie architekci reformatorzy. Oni chcą przycinać gałęzie drzewa, jeśli nie pasują do ich projektu. Drugi to architekci konserwatorzy. Ci z kolei są tak przywiązani do własnego projektu, który pokochali i nie chcą go zmieniać, nawet gdy okazuje się, że drzewo rozrosło się i trzeba dostosować budowlę do nowych warunków, do nowych rozmiarów. Myślę, że jedni i drudzy się mylą. Nie rozumieją, że Kościół ma sens, gdy wewnątrz niego źródło życia wydaje owoce. Oni są natomiast skupieni tylko na tym, co zewnętrzne. Jak więc Kościół jest zaprojektowany? Warto uczyć się od mistrzów. A kto jest mistrzem zaraz po Jezusie w budowaniu żywego, czyli wzrastającego Kościoła? Oczywiście apostołowie. Otwórzmy więc Księgę Dziejów Apostolskich, drugi rozdział, wersety od 42 do 47. Ten fragment opisuje pierwszą wspólnotę Kościoła. Upraszczając oczywiście, mówię moim parafianom, że to jest opis pierwszej parafii. Wiadomo, słowo parafia jeszcze wtedy nie istniało, pochodzi dopiero ze średniowiecza, ale na potrzeby naszych rozważań dokonamy takiego odniesienia. Łukasz w Dziejach Apostolskich opisuje, jak ta pierwsza żywa komórka Kościoła funkcjonowała. To oczywiste, że powinna być ona jakimś wzorem dla naszych wspólnot. Chcemy w tym fragmencie zobaczyć drogowskazy, kierunki działania, do których Pan nas zaprasza we wspólnocie Kościoła, bo to słowo jest aktualne także dzisiaj. Więc pod tym kątem przeczytajmy ten fragment, szukając w nim śladów, znaków, przejawów życia. Możemy to różnie nazwać. Chodzi o widoczne objawy tego, że ta wspólnota jest żywa, rozwija się, prowadzi do przemiany życia jej członków i promieniuje na otoczenie. Przeczytajmy wspólnie ten fragment.
Trwali oni w nauce apostołów we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, którzy uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, spożywali posiłek w radości i prostocie serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. Gdy popatrzymy na ten fragment, nie chodzi o to, żeby teraz jeden do jednego naśladować uczniów z Jerozolimy. Żyjemy w innym świecie, w innych uwarunkowaniach. Spójrzmy więc razem, co robili pierwsi uczniowie. Trwali w łamaniu chleba i w modlitwach. Łamiąc chleb po domach, spożywali posiłek w radości i prostocie serca. Trwali jednomyślnie w świątyni. Wielbili Boga. To robili przede wszystkim. Trwali na uwielbieniu Boga w świątyni i łamaniu chleba, czyli Eucharystii, która tu na ziemi jest najdoskonalszym uwielbieniem Boga. Dlaczego przede wszystkim? Bo tym będziemy się zajmować całą wieczność, adoracją Boga. Dlatego to jest najważniejsze. Zapiszmy to tak. Na A będzie pasować adoracja. Teraz, kiedy powiedzieliśmy A, to trzeba powiedzieć B. To co tu mamy na B? Trwali we wspólnocie. Przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Po prostu byli dla siebie braćmi. Zapiszemy to jako braterska wspólnota. A jak było A i B, no to teraz C. Sprzedawali majątki i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Czy to jest na C? No tak, to przecież caritas, czyli czynna miłość do braci i sióstr, by nikt nie cierpiał niedostatku. To teraz się domyślacie, że będzie coś na D. Trwali w nauce apostołów, to znaczy byli uczniami, szukali światła poza sobą w głoszeniu Ewangelii przez apostołów, to znaczy mieli ducha uczniostwa. I zostało nam jeszcze jedno.
Apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Pan zaś przymnażał im tych, codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. Głoszenie Ewangelii potwierdzone znakami to po prostu ewangelizacja. To dla przekazu wiary, ewangelizacji istnieje Kościół tutaj na ziemi. Nasi biskupi napisali kiedyś, że ewangelizacja jest manifestacją życia i witalności Kościoła. To są właśnie przejawy działania żywej, czyli wzrastającej wspólnoty z naciskiem na uwielbienie i ewangelizację. Dlaczego? Bo kiedy mówimy o wzroście, możemy rozpatrywać jego dwie cechy. Wzrost może być ilościowy i jakościowy. Ilościowy oparty jest na ewangelizacji. W ewangelizacji chodzi o przymnażanie uczniów. Chodzi, by było nas więcej. Tak się rozwija Kościół. Oczywiście są także pomysły przeciwne niektórych, którzy mówią: zbierzmy się razem, trwajmy sobie bezpiecznie, oddzieleni od złego świata, wysokim murem. To nie jest chyba z Bożego Ducha. Ale z drugiej strony oczywiście sam wzrost ilościowy nie wystarczy. We wczesnym średniowieczu w Europie, w czasach konkwisty w Meksyku były masowe chrzty bez pogłębionej ewangelizacji. W Polsce mieliśmy pełne kościoły. I co z tego zostało? Pozwólcie na małą dygresję. W czasach pełnych kościołów kardynał Karol Wojtyła widział ten problem. O nowej ewangelizacji po raz pierwszy mówił w Nowej Hucie, w pełnym kościele robotników. Widział ich przywiązanie do tradycji wyniesionych z domu, widział ich zaangażowanie w ruchy patriotyczne, ale także jako ich biskup potrafił spojrzeć w głąb, zobaczyć, co ich niszczy od wewnątrz. Pijaństwo, przemoc domowa, konflikty małżeńskie, życie przed klatką schodową bloku jako jedyna alternatywna rzeczywistość dla młodzieży. Dzisiaj te spotkania przed klatką zastąpił ekran komputera lub smartfona, ale niewiele się zmieniło. Wtedy kardynał Wojtyła widział, że polska religijność w znacznej części oparta była na zasadzie walki z komunistami. I kiedy zabraknie wspólnego wroga, może to wszystko się rozsypać. Dlatego potrzebne jest pogłębienie, nowa ewangelizacja. Do dzisiaj niektórzy nie wyszli z tego schematu walki z kimś. Komunistów zastąpili inni. Media, masoni, LGBT.
Ale wróćmy do naszego głównego tematu. Więc nie tylko ilość, ale jakość się liczy. Polepszając jakość, też się rozwijamy. Prowadzący firmę wiedzą, że rozwój polega nie tylko na zwiększeniu wolumenu produktów. Może produkujemy tyle samo danego produktu, ale on jest bardziej zaawansowany technologicznie, więc się rozwijamy, bo to jest inny poziom, wyższy. Na przykład mieliśmy do tej pory w ofercie tylko maszynki do mięsa ręczne, takie z korbkami, a teraz produkujemy elektryczne z funkcją smart, czyli podłączone do komórki, które pokażą nam, ile przemieliliśmy mięsa, jeszcze z podziałem na różne gatunki. Potrzebny jest więc też wzrost jakościowy, którego źródłem jest uwielbienie. Dlatego to ważne, by to rozumieć. Ilościowy wzrost to ewangelizacja, jakościowy poprzez adorację, uwielbienie Pana Boga. Bo rozwój uwielbienia zakończy się dla nas, kiedy będziemy z Panem w Jego Królestwie. Tutaj sky is the limit. Dlatego Kościół jest w nieustannym rozwoju. Dlatego nie możemy powiedzieć, że w naszej wspólnocie, w naszej parafii doszliśmy do wystarczającego poziomu. Bo porównujemy się z innymi, bo mamy więcej niż w innych parafiach, mamy nabożeństwa pierwszej soboty, mamy grupę biblijną, robimy jakieś inne rzeczy, akcje, inni tego nie robią. Jeżeli tak myślimy, to się zatrzymujemy. No nie, jeśli to rozumiemy, to wiemy, że to ma nas prowadzić dalej. Tyle w tej części. W następnej odpowiedź na leninowskie rewolucyjne pytanie. Co dziełać, czyli co robić? A w tej jeszcze pytania do dyskusji po tej części w waszej grupie, w waszej wspólnocie. Tym razem rozpocznijcie modlitwą do Ducha Świętego. I po modlitwie zastanówcie się wspólnie, która z pięciu cech żywego Kościoła wymieniona w tej konferencji w twojej parafii, wspólnocie przejawia się najmocniej, a która najsłabiej. Drugie pytanie. Gdzie w waszej parafii, wspólnocie zużywacie swoje siły, budując poza Bożym planem, pozwalając, by siłą napędową rozwoju nie były Boże dzieła? Poznaliście je? Adoracja, czyli uwielbienie, budowanie wspólnoty, czynna miłość bliźniego, formacja, ewangelizacja, ale tylko nasze pomysły, na przykład kultywowanie tradycji, tworzenie klubu fanów księdza proboszcza, lidera wspólnoty, troska o finanse, budynki, programy, wydarzenia i tym podobne.
Jeżeli oglądacie to we wspólnocie, naciśnijcie teraz pauzę, by pytania pozostały na ekranie i do dzieła. Pamiętajcie jeszcze, podzielcie się w komentarzach owocami waszej pracy, to pomoże innym. Szczęść Boże i do zobaczenia w trzeciej części.